Może teraz kończymy. Może teraz ktoś tutaj to wszystko skojarzył. Halo, halo, witam na antenie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Proszę pan, pańską odpowiedź.
Lis, wyskakuj z kasy!
Co? No to ja wyskoczę z kasy, jak podasz odpowiedź. Podawaj odpowiedź.
Seksuolog! Seksuolog, seks w dupę!
Usłyszałem zawód seksuolog.
Aj, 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 aj.
Usłyszałem zawód seksuolog. Nie jest to seksuolog.
Aj, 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 aj.
<laughs> Nie jest to seksuolog. Dobrze, ja zapisuję odpowiedź seksuolog. Słuchajcie, macie dowód, szanowni państwo, że program jest nadawany na żywo. Program jest nadawany na żywo. Ja nigdy nie wiem, kto trafi do studia. Nawet może być osoba, która tutaj e, wypowiada słowa e, wulgarne, ale ja i tak pozdrawiam. Ale ja i tak pozdrawiam, bo jest mi bardzo miło, jeżeli oglądacie program. Natomiast to nie jest seksuolog, a tak poza tym e, ktoś do mnie tam po nazwisku e, powiedział, a po nazwisku to po pysku. Dobrze. Było. <laughs> Dobrze, czekamy dalej. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści gram. Słuchajcie, zobaczcie, jak łatwo jest trafić do studia. Trafiają nawet osoby, które mm, tutaj chcą zaistnieć w telewizji. Nie mają za bardzo nic ciekawego do przekazania, oprócz tego, że pan powiedział seksuolog, ale to jeszcze nie jest odpowiedź z koperty. Zawód bez A kończący się na log. Czekamy.